Dobry popcorn ten karmelowy z Action. Serio dobry. Hejka, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, mamy haul, ale tym razem nie ubraniowy, tylko kosmetyczny. Mało tego, to Wy wybieraliście na moim Instagramie i TikToku w sumie, które kosmetyki powinnam kupić. Robiłam ankietę to lub to i to Wy wybieraliście, które kosmetyki znajdą się w moim koszyku. Wartość tego zamówienia to pięćset złotych, bo tutaj dorzuciłam jeszcze kilka rzeczy od siebie. Łapka w górę, jeżeli lubicie haule zakupowe i lecimy. W ogóle teraz nie jestem w Warszawie i nagrywam w łazience, więc może być echo, do tego nagrywam telefonem, bo nie wzięłam aparatu, ale nie zwracajmy na to uwagi. Dobra, lecimy, słuchajcie, od czegoś, co już miałam, już testowałam w mniejszej pojemności, więc zaopatrzyłam się drugi raz, bo uwielbiam, uwielbiam tą maskę. Maska z Apis, oj, sorry, to nie ta, to jeszcze nie testowałam, o tą testowałam. Dotleniająca maska algowa z aktywnym tlenem z Apis. Ja miałam ją w tej mniejszej, w tym mniejszym opakowaniu i bardzo, bardzo była dla mnie fajna, więc, więc zamówiłam sobie drugie po prostu w większym. Naprawdę Wam ją polecam. A druga, której jeszcze nie testowałam, więc jeszcze się nie wypowiem, to jest rozjaśniająca maska algowa, redukująca przebarwienia, coś idealnego dla mnie, bo ja jeszcze takie delikatne przebarwienia mam. Myślę, że jak postosuję trochę, to na pewno dam Wam znać, czy mi się sprawdza, czy nie. Jeżeli obserwujecie mojego Instagrama, to widzieliście, że ostatnio dostałam paczkę P R od basiclab, w którym były dwa kosmetyki, które tak właściwie nawet tutaj w szufladzie mam. Jest to taki prebiotyczny krem wyciszający i bardzo, bardzo mi się spodobał. Naprawdę na wieczór jest taki tłuściutki, gęsty. Ja dużo słyszałam dobrego o tej marce, więc stwierdziłam zaopatrzyć się w kolejny kosmetyk, żeby sobie przetestować, który miał bardzo dobre opinie. I jest to ceramidowy krem regenerujący z betainą i mocznikiem, bogata konsystencja. Jeżeli może próbowałyście, testowałyście, to możecie mi napisać, jak Wam się sprawdził, bo ja będę miała do czynienia akurat z tym kosmetykiem pierwszy raz. Ale mam bardzo duże oczekiwania, bo e, tamte kosmetyki postawiły już bardzo wysoko poprzeczkę. No i wybrałam kolejny kosmetyk również z basiclab. Stwierdziłam, że chcę przetestować też jakiś taki lżejszy krem na dzień i ten miał bardzo dobre opinie akurat. Krem nawilżający do twarzy, bogata konsystencja, doskonały podmakijaż w takim opakowaniu. Jeszcze nie nakładałam, więc też się nie wypowiem. Tamte maski algowe, a tak właściwie ta pierwsza, którą Wam pokazywałam, tak bardzo zachęciła mnie do marki Apis, że postanowiłam kupić kolejny produkt z ich marki.
E, tylko tym razem nie dla siebie, bo kupiłam mojej mamie maskę odbudowującą na noc z ceramidami. E, wydaje mi się, że to będzie taka trochę mm, gęstsza, cięższa konsystencja takiego kremu na noc, e, więc, więc wzięłam takie coś mojej mamie, żeby mogła sobie również przetestować, czy jej się sprawdzi. Myślę, że na pewno też coś tam jej podkradnę i zaraz sobie nałożę. Może nie raz, może ze cztery, może pięć. Następnie, słuchajcie, zamówiłam S P F z Bielendy, był w bardzo dobrej cenie, był przeceniony chyba z osiemdziesięciu złotych. Co jest ważne, to ma on U V A, U V B i tutaj jeszcze system filtrów zapewniający wysoką ochronę o szerokim spektrum przed profień-, przed promieniami U V A, U V B, przed promia-, przed promieniowaniem H E F, czyli Blue Light oraz podczerwień. Także taki naprawdę S P F bardzo porządny. Zobaczymy, jak się sprawdzi pod makijaż. Taki sam wzięłam mojej mamie, więc, e, zobaczymy. Następnie zdecydowałam się na klej do rzęs, ponieważ ten, który mam, nie chcecie wiedzieć, ile ja już czasu go mam, więc stwierdziłam, że kupię nowy. E, robiłam ankietę między klejem Duo a Catrice i zdecydowanie przeważał Catrice. Głównie dlatego, że jest on tańszy od tego kremu, kleju <laughs> Duo, e, a jest podobno nawet lepszy, także, e, zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Ja już bardzo często rzęs nie przyklejam, ale też myślę, fajnie się sprawdzi przyklejając takie kryształki, które czasem robię przy makijażu. No zobaczymy. Ja bardzo lubię testować różne kosmetyki do włosów. Jak tylko widzę coś na TikToku, to od razu sobie zapisuję, później kupuję i próbuję. No i miałam okazję akurat, e, robiąc zamówienie, natrafiłam na markę anwen, z którą w sumie jeszcze nie miałam za bardzo do czynienia i to był jakiś podobno hit, czyli nawilżający bez, e, odżywka do włosów o średniej porowatości. Myślę, że większość z Was już ją testowała, także możecie mi napisać, jak Wam się sprawdza, bo ja jestem jej bardzo ciekawa. Oraz z anwen również wzięłam taki podobno hit z TikToka, e, Sleeping Beauty miaska, mm, miaska. Maska do włosów o średniej porowatości, również z anwen, ją się podobno nakłada na noc i następnego dnia włosy są już gotowe do wyjścia. Nie wiem, będę próbować. Oczekiwania mam dość wysokie. Kończy mi się też płyn micelarny, więc zaopatrzyłam się taki z Eveline, który ma, uwaga, aż pięćset mililitrów, więc jest bardzo duży. Nie pamiętam, czy go używałam, czy nie, bo używam tak naprawdę bardzo wiele różnych kremów. Co ja mam z tymi kremami? E, płynów micelarnych. Aha, i jeszcze jeden produkt od anwen, który jest również podobno hitem, czyli serum do pielęgnacji skóry głowy, który ma się nadać idealnie do włosów mocno przetłuszczających się. E, ja używam różnych peelingów, wcierek na porost włosów, więc stwierdziłam, że takie coś również mogę przetestować.
Kolejno, słuchajcie, zamówiłam sobie trzy pędzle, bo moje pędzle już trochę są dość stare i niektóre się łamią, tutaj po prostu odpadają, więc jeden zamówiłam sobie taki do pudru. No widzę, że jest bardzo miękki, więc, więc fajnie. Jest on z Ibra. Oraz dwa, tutaj widzę, jeden mam do brwi, bo właśnie końcówka tego mojego już też odpada, tylko nie wiem, czy on będzie fajny, bo on jest z Beauty Crew B C E siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy on się sprawdzi, szczerze mówiąc, bo, um, no bo jest dość gruby do brwi, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy się nada, no zobaczymy. Oraz jeszcze taki e, cieniutki, który wzięłam z myślą o jakimś rysowaniu na powiekach albo jakiś, wiecie, zygzaki, kreski eyelinerem, jakimś takim słoiczku. Taki bardzo cienki Hulu Cat Eye P sto czterdzieści osiem. Oraz słuchajcie, bo wydaje mi się, że chyba nie mam, a raczej na pewno nie mam, bazy pod cienie. Wiem, że baza pod cienie to jest must have, jeżeli chcecie, żeby wasze cienie dobrze wyglądały, więc zaopatrzyłam się w taką bazę pod cienie z Art Deco. Nie miałam okazji jej jeszcze testować, ale chyba była w jakiejś dobrej cenie, więc wzięłam. Nie wiem, czy będzie dobra, zobaczymy. Podobno jest bardzo wydajna i ładnie trzyma cienie. Zobaczymy. Już nie przedłużam. Pa!